Minister Paszyk podaje szczegóły programu mieszkaniowego. Ceny mieszkań pójdą w górę? pięć milionów dolarów to była tylko zasłona dymna. Miliardy popłyną do Polski na inwestycje od Google'a. Paczkomaty są już w szpitalach, a niedługo będą też w sanatoriach. Między innymi o tych tematach porozmawiamy dzisiaj w najważniejszych informacjach tygodnia. Nazywam się Konrad Książak, a zanim do tych najważniejszych informacji przejdziemy, to jeszcze partner dzisiejszego odcinka. A partnerem odcinka jest firma X T B, która wypuściła bezpłatny raport odnośnie tego, jakie są prognozy rynkowe na dwudziesty piąty rok, co analitycy X T B myślą o rynku akcji, ale też o rynku surowców czy o rynku walut. Myślę, że warto zobaczyć, co jest w tym raporcie. Link do tego bezpłatnego raportu w opisie filmu. A my zaczynamy i zaczynamy od tematu, który grzeje rynek nieruchomości i tak naprawdę wszystkich Polaków od ostatnich miesięcy. Minister Paszyk zapowiadał, że będzie nowy program mieszkaniowy i cały czas domniemywaliśmy, co tam może się znaleźć. W końcu mamy pierwsze szczegóły. Rząd przedstawił trzy główne założenia programu Klucz do mieszkania. Chodzi tutaj o nowy program mieszkaniowy, tak się na razie roboczo nazywa, zakłada oparcie się na trzech kluczach: mieszkalnictwie komunalnym, społecznym, mieszkalnictwie własnościowym w dedykowanym mu programie Pierwsze Klucze, poinformował minister rozwoju i technologii Krzysztof Paszyk. No i co tutaj jest dokładnie w tym programie? Po pierwsze, minister chwali się, że tutaj nic nie popłynie do deweloperów, dlatego że własnościowa część programu uwzględnia mieszkania wyłącznie z rynku wtórnego i domy jednorodzinne z rynku wtórnego lub budowane metodą gospodarczą. Ale po kolei, patrząc na te trzy główne założenia, mówimy najpierw o mieszkalnictwie komunalnym i społecznym. Co najmniej dwa i pół miliarda złotych w tym roku ma zostać przeznaczone. W budownictwie komunalnym założono co najmniej osiem tysięcy mieszkań w tym roku, w budownictwie społecznym co najmniej sześć i pół tysiąca mieszkań. Oczywiście no, pamiętajmy o tym, że, że to jest kropla. W tym momencie w Polsce rocznie buduje się około dwieście tysięcy mieszkań, więc te liczby tutaj może na kimś, kto nie wie, co się dzieje na rynku nieruchomości, robią jakieś większe wrażenie, ale prawda jest taka, że to jest absolutna, absolutna kropla. Mamy też informację, że pierwsze klucze, czyli własnościowa część programu, i to jest myślę, że ta część, która najmocniej wszystkich interesuje, są skierowane wyłącznie dla osób, które nie miały i nie posiadają mieszkania, czyli tak jak w bezpiecznym kredycie dwa procent, tam też był taki zapis. Chcą je kupić na rynku wtórnym. Tutaj jest istotna informacja, że ten rynek pierwotny jest wyłączony właśnie z tego programu. W bezpiecznym kredycie dwa procent były i rynki, rynki, rynek pierwotny, i rynek wtórny. Jedyny element rynku pierwotnego, dla którego jest miejsce w programie, to tak zwani inwestorzy społeczni, spółdzielnie mieszkaniowe, społeczne inicjatywy mieszkaniowe osiągające do dwudziestu pięciu procent marży, czyli tutaj też jest limit odnośnie marży. W programie ma obowiązywać limit cen dziesięć tysięcy i jedenaście tysięcy dla pięciu największych miast. Oczywiście mówimy o cenie za metr kwadratowy albo ustalany przez gminy. No i tutaj minister Paszyk mówi, że eliminujemy wsparcie z rynku pierwotnego, więc nic tutaj nie popłynie do deweloperów. Wsparcie kupna mieszkania na własność nie będzie to możliwe, jeśli chodzi o rynek pierwotny. To jest taki bezpiecznik. Drugi bezpiecznik to jest limit cen, maksymalnie jedenaście tysięcy złotych. Gminy mogą samodzielnie podnieść ten, podnieść ten limit do jakiej chcą kwoty. I biorąc pod uwagę to, co tutaj się, to, to tutaj, ma, tutaj mamy, biorąc pod uwagę właśnie te bezpieczniki, to jest jeszcze jeden wsparcie ma wykluczyć fliperów. Program nie będzie, nie obejmie mieszkań sprzedawanych od fliperów dzięki bezpiecznikowi posiadania wcześniej mieszkania na sprzedaż przez minimum pięć lat. Czyli nie ma możliwości zakupu mieszkania od, od flipera. No i biorąc pod uwagę te założenia, one teoretycznie na pierwszy rzut oka wyglądają nawet logicznie, to znaczy patrząc na to, jakie mieliśmy wcześniejsze propozycje, jakie były te wcześniejsze przecieki, no porównując do tego, co mamy teraz i co mieliśmy wcześniej, no to to jest chyba trochę lepsza propozycja, tylko to jest na takiej zasadzie, że raczej wolelibyśmy, żeby tej propozycji żadnej nie było, a odnosimy się do tego, że obawialiśmy się, że będzie tutaj naprawdę bardzo duże wsparcie dla deweloperów. Okazuje się, że aż tak nie jest, więc wiele osób mówi, no w sumie to nie jest takie najgorsze, tylko tutaj jest jednak moim zdaniem kilka dosyć istotnych szczegółów, takich myślę, że na minus i to dosyć mocno na minus. Ja się skupię tutaj na tym projekcie Pierwsze Klucze, czyli o odnośnie tego mieszkania na własność. Patrząc na to mieszkanie na własność, mamy limity cen na rynku wtórnym, ale zauważmy, ceny transakcyjne na rynku wtórnym już powoli zaczęły spadać. Patrząc na to, jak to wygląda w tym momencie, mamy pierwsze jakieś takie mocniejsze obniżki. No w Warszawie są dosyć mocne obniżki, ale zauważmy, w sześciu miastach chociażby bez Warszawy te obniżki też są i jeżeli usuniemy tutaj tak naprawdę te dwa, trzy, cztery największe miasta, to się okazuje, że ten limit dziesięć jedenaście tysięcy, no dziesięć tysięcy akurat w tych mniejszych miastach, to jest i tak ta cena, gdzie w tym momencie występuje. Czyli tutaj my nie mówimy o tym, że ta cena jest jakoś znacznie poniżej obecnych cen, jeżeli mówimy o tych mniejszych miastach. Więc to jest, myślę, że dosyć istotny problem. No po drugie mamy obniżki cen mieszkań. Pytanie, co by było, gdyby tego, tego nowego programu nie było? Czy te obniżki nie będą kontynuowane i czy rynek sam by się w tym momencie nie zaczął dostosowywać? W końcu mamy problemy ze sprzedażą mieszkań, to znaczy ludzie, którzy chcą sprzedawać mieszkania, mają te problemy i tutaj widzimy, że mieszkania stoją coraz dłużej, nikt nie chce w tym momencie kupować. No więc pytanie, czy ten program nie zatrzyma tego spadku cen mieszkań? No bo na ten moment wygląda, że mogłoby być ten spadek kontynuowany, ale jeżeli będziemy taki program, który wesprze właśnie popyt, na ten program wspiera popyt, w tym momencie nie mamy żadnych propozycji podażowych. Minister Paszyk powiedział, że coś będzie, ale na razie nie wiemy jeszcze, jeszcze co.
No i widzimy, że ten popyt będzie wspierany, więc możliwe, że te spadki niestety ustaną, gdzie myślę, że bez tego kredytu, znaczy przepraszam, bez tego programu raczej mogłyby być kontynuowane. To po pierwsze. Po drugie, mi to jest, myślę, że dosyć istotna sprawa. Tutaj mówimy o tym, że mamy te limity cenowe. Limit ceny metra kwadratowego w połączeniu z możliwym kupowaniem mieszkania z dopłatą do kredytu tylko na rynku wtórnym. Trochę przypomina rozwiązanie francuskie. Ten limit wyłącza ekstraordynacyjnego wzrostu popytu droższe nieruchomości w najbardziej popularnych lokalizacjach. Z drugiej strony ten mechanizm mobilizuje kupujących do zakupu większej liczby metrów kwadratowych, takie są, są opinie. Tylko ja chciałem zwrócić uwagę na jedną bardzo istotną rzecz, która no tutaj jest tak teoretycznie jest napisana, ale nikt na to za bardzo nie zwraca uwagi. Limit cen dziesięć tysięcy, jedenaście tysięcy dla pięciu największych miast albo ustalane przez gminę. Czyli de facto żadnego limitu ceny nie ma. Jeżeli jakakolwiek gmina stwierdzi, że ten limit cen będzie, nie wiem, strzelam, dajmy jakąś abstrakcyjną kwotę, trzysta tysięcy za metr, to może to zrobić. Nie ma tutaj żadnego bezpiecznika, przynajmniej z, w, z tych danych, które zostały przekazane na konferencji, wynika, że nie ma tutaj żadnego bezpiecznika przed tym. Czyli mówienie, że dziesięć czy jedenaście tysięcy za metr to jest ten górny limit, nie jest prawdą, bo limit jest ustalany przez gminę. Gmina może zmienić sobie taki limit. Jestem w stanie sobie wyobrazić, że no jest w Polsce wiele gmin, gdzie no takich wiele lokalnych, powiedzmy, oligarchów ma dosyć dużo do powiedzenia i oni mogą mieć też dużo do powiedzenia odnośnie tego limitu. Więc mówienie, że tutaj jest limit, no nie jest do końca prawdą, bo tego limitu tak naprawdę nie ma. Gdyby nie było tego ustalanego przez gminę limitu, to moglibyśmy rzeczywiście mówić dziesięć tysięcy, jedenaście tysięcy dla pięciu największych miast. Ale okazuje się, że tego limitu nie ma. Odnośnie tego limitu, zauważmy, to jest limit dla całej Polski. Tak mówimy oczywiście jedenaście tysięcy dla pięciu największych miast, dziesięć tysięcy dla wszystkich pozostałych. No i tutaj jest kolejny problem, dlatego że jeżeli chodzi o te ceny mieszkań, no w każdej lokalizacji są różne. No i na przykład patrząc na Łódź chociażby, no to w tym momencie te ceny mieszkań na rynku wtórnym w Łodzi są między siedem tysięcy sześćset a osiem tysięcy dziewięćset za metr kwadratowy. Jeżeli gmina się tutaj nie stwierdzi, że będzie inny limit, no to on będzie na poziomie dziesięć tysięcy złotych, tak, no bo, no bo takie są zapisane w tej ustawie. Więc w tym momencie jest siedem tysięcy sześćset, osiem tysięcy dziewięćset, a ten maksymalny limit to jest dziesięć tysięcy. Oczywiście to nie jest tak, że ceny mieszkań muszą pójść do góry do tego dziesięciu tysięcy. To nie jest tak, że musi to być dziesięć tysięcy, ale maksymalnie ma być to dziesięć tysięcy. Z tym, że jest coś takiego jak efekt zakotwiczenia. To mówili psycholog Amos Tversky i ekonomista Daniel Kahneman, którzy mówili o tym, że badani mieli za zadanie zakręcić ruletką. Nie wiedzieli, że jedynymi do uzyskania wynikami było dziesięć i sześćdziesiąt pięć, tak? Czyli było albo dziesięć, albo sześćdziesiąt pięć, oni o tym nie wiedzieli. Później badani zostali poproszeni o oszacowanie, jaki procent krajów afrykańskich należy do O N Z. No coś zupełnie z czapy, można powiedzieć. Osoby, które wylosowały dziesięć, wybierały odpowiedź dwadzieścia pięć procent, a te z wynikiem sześćdziesiąt pięć obstawiały czterdzieści pięć procent. Jaki wniosek? Umysł sugeruje się pierwszą informacją, z jaką mamy do czynienia i na jej podstawie wydaje późniejszy osąd. Tę zasadę nazwano efektem kotwiczenia. Więc jeżeli mówimy o tym, że ta cena maksymalna to będzie dziesięć tysięcy, to prawdopodobnie bardzo duża liczba ogłoszeń pójdzie właśnie do tego dziesięciu tysięcy. Tak właśnie działa ten efekt, efekt zakotwiczenia. Niestety, ale tak to właśnie w tym momencie wygląda. Jeszcze chciałem zauważyć na drugi efekt tutaj na X-ie betonowe złoto, bardzo fajny profil odnośnie nieruchomości przytoczył. Betonowy deadlock. Kilku klientów jest zakolejkowanych, bo nie ma chętnego na jedno z mieszkań i jedna transakcja blokuje dwie kolejne. Innymi słowy, nie przeskoczysz na większe mieszkanie, dopóki ktoś nie kupi twojego starego lokum. To jest właśnie ten betonowy deadlock. No i jeżeli mówiliśmy o tym, że występuje w tym momencie dosyć słaby popyt na rynku, czyli mało osób chce kupić to mieszkanie, no to ten program odblokuje ten popyt. No nie ukrywajmy, to jest program stricte popytowy, więc on ten popyt po prostu odblokuje. Dlatego ten betonowy deadlock, który w tym momencie jest i prawdopodobnie wiele osób ma ten, ten problem, że nie jest w stanie właśnie sprzedać jednej nieruchomości po to, żeby kupić drugą, okaże się, że, że on jednak, że on jednak będzie. Kolejna sprawa na minus, tutaj też Jan co pyta napisał na X i myślę, że to jest dosyć istotna sprawa. Po pierwsze, każda gmina będzie mogła dać swój limit cen, to o czym mówiliśmy, mówiliśmy wcześniej. I teraz co ma z tego deweloper? No bo z jednej strony mówimy, zaraz, zaraz, rynku pierwotnego nie ruszamy, to jest tylko rynek wtórny. Ci, którzy sprzedadzą mieszkania w ramach programu na rynku wtórnym, pójdą kupić mieszkania od deweloperów. Część na pewno tak zrobi. Kasa wlana na rynek trafi do nich pośrednio. No nie bezpośrednio, tak, ale, ale pośrednio tak. Dopłaty na rynku wtórnym spowodują wzrost cen albo co najmniej zatrzymanie spadku, który się zaczął. A ceny na rynku wtórnym i pierwotnym to naczynia połączone. Czyli to nie jest tak, że mamy osobne dwa rynki, rynek pierwotny i, i rynek wtórny. Mamy, wygląda to w ten sposób, że jeżeli ceny na rynku wtórnym idą w górę, to na rynku pierwotnym też idą w górę. To współuczestniczenie gmin w polityce mieszkaniowej będą polegało na tym, że ustalane, ustalą wyższe limity niż w ustawie. Lokalni watażkowie będą lobbować u gminy podniesienie limitów, to też o czym wcześniej, wcześniej mówiliśmy. Czyli deweloperzy i tak mogą mogą właśnie te, na tym programie skorzystać. Nie bezpośrednio, ale myślę, że pośrednio. Patrząc na mieszkania i ten zakaz sprzedaży, jeżeli nie miałeś minimum pięć lat, on wydaje się też, też dobry, no ale zauważmy, jeżeli mówimy o tym, że ceny mieszkań w tym momencie zaczęły spadać, napatrzyliśmy, że tutaj mamy jakieś lekkie pierwsze spadki, to możliwe, że to jest ostatni moment, żeby wyjść z tej inwestycji, więc pytanie, czy ten program nie jest ostatnim momentem dla exitu ludzi, którzy mają po kilka, kilkanaście takich nieruchomości. Wydaje mi się, że, że tak, że to może być właśnie dla nich taka furtka, więc ja ten program, pomimo tego, że on jest lepszy niż to, co zakładane było wcześniej, to, czego się obawialiśmy wcześniej, ja i tak go oceniam negatywnie. Jest tutaj bardzo dużo furtek, jest tutaj dosyć dużo nieścisłości, o których te przed chwilą sobie powiedzieliśmy. No, oprócz tego też pytanie, co dalej z tym projektem, czy będzie on rzeczywiście wdrożony w życie, no bo mówi się, że niektórzy koalicjanci nawet nie wiedzieli o tym programie, nie znali szczegółów tego programu. W tym momencie oczywiście Koalicja Obywatelska jest za, P S L jest za, ale pytanie, co z Lewicą i co z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt. No tutaj pani minister Pełczyńska-Nałęcz była bardzo mocno przeciwna właśnie takim różnym dopłatom. Pytanie, co z tym programem. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnej zmiany i też dalej Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i Lewica będą przeciwko. No chociaż, chociaż zobaczymy. Tutaj mamy już informację o tym, że jeżeli chodzi o Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, no to nie ma jasnej deklaracji, ale jeżeli chodzi o Lewicę, no to przypomnę, że tam jest ten też komponent społeczny, więc to ma możliwe, że przekupić właśnie, właśnie Lewicę. I pan wiceminister Lewandowski z Lewicy powiedział, że jeśli Polska dwa tysiące pięćdziesiąt nie będzie oponować, to Lewica również nie. Więc prawdopodobnie wszystko zależy od Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. No i mam nadzieję, liczę na Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, że będzie przeciwna właśnie temu programowi. Myślę, że rynek zaczął się już sam, sam stabilizować. Na ten program tylko może przeszkodzić. Śmiałeś się z Tuska, że wynegocjował pięć milionów dolarów od Google'a. Śmiałeś się, przyznaj to teraz na kolana i przepraszaj pana Donalda, dlatego że okazuje się, że jednak nie będzie to tylko pięć milionów, ale całe miliardy od Google'a inwestycji w Polsce. Google zapowiada inwestycje rzędu miliardów złotych w Polsce, mówi Ruth Porat, ale na razie nie podaje żadnych szczegółów, więc nie wiemy, o co tutaj konkretnie chodzi. No ale mamy list intencyjny Google z Polskim Funduszem Rozwoju. Aby zrealizować wizję porozumienia, Google zakłada zainwestowanie miliarda złotych. Taka, taki komunikat właśnie wyszedł w świat.
Polski Fundusz Rozwoju poinformował, że strategiczne partnerstwo z Googlem koncentruje się na szerokim wdrażaniu rozwiązań A I w polskich instytucjach, przedsiębiorstwach ze szczególnym naciskiem na wdrożenie cyberbezpieczeństwa, przyspieszonej krajowej transformacji energetycznej i zwiększonej efektywności w opiece zdrowotnej. No ale szczegółów w tym momencie żadnych, żadnych nie znamy. Tutaj szef P F R-u Piotr Matczuk mówi o tym, że liczymy, że zaowocuje to nowymi inwestycjami Google w Polsce i mowa tu o skali wyważonej, wyrażonej w miliardach dolarów. Mamy też informację odnośnie szefowej do spraw inwestycji w Google, która właśnie na LinkedInie napisała: nasz dyrektor generalny był w Warszawie, spotkał się z Donaldem Tuskiem, właśnie chce pomóc w transformacji sektorów cyberbezpieczeństwa, zdrowia, energii w całym kraju. Cieszymy się, że podpisaliśmy protokół ustaleń, który stanowi ważny krok naprzód po dziesięcioleciach inwestycji Google, Google w Polsce. Aby zrealizować wizję wyrażoną w protokole ustaleń, Google przewiduje zainwestowanie miliardów dolarów. Oczekuje ścisłej współpracy z rządem i Polskim Funduszem Rozwoju. Zobaczymy, jak to rzeczywiście dalej będzie, no ale umówmy się, jak słyszeliśmy o tym, że szefostwo Google przyjechało do Polski, no to chyba nie po to, żeby wydać tutaj pięć milionów dolarów, no bo takie były te pierwsze zapowiedzi. Oczywiście na razie szczegółów nie znamy, ale wiemy, że będą to miliardy, a nie miliony. Inflacja w Polsce nie odpuszcza i wróciła na poziomy powyżej pięciu procent. Odczyt za styczeń to pięć przecinek trzy procent. Wskaźnik inflacji C P I w Polsce wyniósł pięć przecinek trzy procent, najnowszy odczyt. Wcześniej byliśmy troszeczkę poniżej tych pięciu procent, cztery przecinek siedem, cztery przecinek osiem, mniej więcej tak to wyglądało. No w tym momencie mamy pięć przecinek trzy i biorąc pod uwagę kraje Unii Europejskiej, zauważmy, dwadzieścia dwa z dwudziestu siedmiu pokazało już właśnie te odczyty inflacyjne. My jesteśmy na drugim miejscu, zaraz za Węgrami. Węgry pięć i pół, Rumunia też pięć procent, to są te trzy kraje, gdzie, które mają pięć i więcej procent. Zauważmy, Szwecja jeden, Francja jeden przecinek cztery. Patrząc na składowe inflacji, no to oczywiście nie ma tutaj żadnych zaskoczeń, wciąż nośniki energii na pierwszym miejscu ze względu na bazę porównawczą, ale też popatrzmy, że żywność i napoje bezalkoholowe to jest pięć i pół procent, więc to jest też dosyć mocny wzrost patrząc rok do roku i patrząc też miesiąc do miesiąca, bo miesiąc do miesiąca, czyli w porównaniu do grudnia dwudziestego czwartego o jeden przecinek sześć procent wzrosła żywność i napoje bezalkoholowe i o jeden procent wzrosła rok do ro-, miesiąc do miesiąca ta, ta inflacja, więc tutaj mamy dosyć mocne zmiany. Patrząc na jakieś opinie odnośnie tej inflacji, oczywiście no, podbijają ją ceny, ceny energii. W bieżącym roku wzrost cen w Polsce będzie wprawdzie należeć do jednego z największych wśród państw Unii Europejskiej, ale różnice względem strefy euro będą umiarkowane, powiedział, powiedział tak analityk P K O B P. Inflacja w styczniu pięć przecinek trzy, pięć przecinek trzy procent, analitycy P K O B P prognozowali wzrost pięć przecinek dwa procent.
Konsensus pięć przecinek jeden procent, więc to ta inflacja też lekko negatywnie zaskoczyła cały, cały rynek. No i to też oddala nas od jakichś potencjalnych obniżek stóp procentowych, no bo ja przypomnę, że jeżeli chodzi o obniżki stóp procentowych, wiele osób jeszcze do niedawna mówiło, że marzec to może być ten początek, no w tym momencie ta perspektywa się oddala. Ale nie tylko my mamy problem z inflacją, bo jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, no to zauważmy, że ta inflacja wyniosła trzy procent, a prognoza była dwa przecinek dziewięć procent, więc tutaj mówimy o wzroście też w porównaniu do ostatnich miesięcy, bo byliśmy poniżej tych trzech procent, lekko, ale jednak poniżej. Miesiąc do miesiąca też mocno rośniemy, zero przecinek pięć procent, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, no i ten wskaźnik inflacji bazowej cały czas się utrzymuje na wysokim poziomie, obecnie trzy przecinek trzy, gdzie prognoza była trzy przecinek jeden, więc to jest też, myślę, że dosyć istotny, dosyć istotny problem. No patrząc na Stany Zjednoczone, no też pamiętajmy o jednej, myślę, że istotnej rzeczy, że jeżeli chodzi o tę inflację, będzie wpływ na nią miała polityka handlowa, polityka zagraniczna, a to jest dosyć duże źródło niepewności w kontekście działań też prezydenta Donalda Trumpa. Mówił o cłach na towary importowane, między innymi aluminium importowane do U S A. Decyzja wpłynie na koszty produkcji w wielu sektorach przemysłowych, w konsekwencji zwiększy presję inflacyjną. Wysokie cła na surowce kluczowe dla gospodarki mogą wywołać reakcję odwetową ze strony partnerów handlowych, dodatkowo podniosłoby ryzyko wzrostu kosztów importu, dlatego Fed mógłby znaleźć się w trudniejszej sytuacji, ograniczony w swoich działaniach koniecznością równoważenia ryzyka inflacyjnego z potencjalnym spowolnieniem gospodarczym. No, biorąc pod uwagę tę inflację, to zauważmy, względem grudnia indeks cen dóbr konsumpcyjnych podniósł się o zero przecinek pięć procent, po zwyżce zero przecinek cztery procent miesiąc do miesiąca, miesiąc wcześniej, zero przecinek trzy procent w listopadzie oraz zero przecinek dwa procent w poprzednich czterech miesiącach, miesiącach z rzędu. Więc mówimy o tym, że no to było takie, taka główna przyczyna tej inflacji. Zresztą amerykańskim problemem pozostaje szybki wzrost cen usług. Usługi z pominięciem dostaw energii było zero przecinek pięć procent droższe niż przed miesiącem, cztery przecinek trzy procent droższe niż przed rokiem. Szybko drożały usługi transportowe osiem procent aż rok do roku, napędzane przez podwyżki ubezpieczeń komunikacyjnych. Tak to wygląda w Stanach Zjednoczonych. A na koniec ciekawostka, jeżeli nie możesz odwiedzić rodziny w szpitalu, możesz im wysłać paczkę do paczkomatu, a już niedługo też, jeżeli będziesz miał kogoś w sanatorium, również będziesz mógł do niego wysłać paczkę. Paczkomaty InPost dostępne już dla pacjentów w dwudziestu szpitalach w całej Polsce. Do końca roku InPost zainstaluje kolejne trzydzieści urządzeń w szpitalach i uzdrowiskach. Mówimy o tym, że teraz jest dostępny w szpitalach, rozszerza swoją usługę także o sanatoria. Usługa fi- obecnie finalizowane są instalacje w czterech placówkach uzdrowiskowych. W Ciechocinku, czyli na fajfy panie będą mogły sobie zamawiać piękne suknie, czy w Jeleniej Górze. Do końca dwudziestego piątego roku InPost będzie miał swoje maszyny aż w pięćdziesięciu szpitalach i uzdrowiskach. Myślę, że to też jest dosyć ciekawa sprawa. Maszyny InPost są w szpitalach, sanatoriach, a także na lotniskach, w stokach narciarskich. Odpowiedź na oczekiwania naszych klientów, którzy cenią sobie wygodę i elastyczność. W dzisiejszym dynamicznym świecie liczy się nie tylko szybkość, ale też dostępność i dostosowanie do stylu życia użytkowników. Dzięki naszej szerokiej sieci punktów out of home zapewniamy rozwiązanie, które ułatwiają codziennie funkcjonowanie. Czy ktoś przebywa w szpitalu, potrzebuje pilnie niezbędnych rzeczy, wyjechał na narty, zapomniał sprzętu. To jest właśnie nasz sposób na budowanie przewagi konkurencyjnej. No i oczywiście, jeżeli mamy kogoś w szpitalu, nie możemy go odwiedzić, możemy zawsze wysłać mu to paczkomatem, więc no biorąc pod uwagę to wyjście do klienta i postu, myślę, że jest na absolutnie najwyższym poziomie. I to wszystko na dzisiaj. Daj znać w komentarzu, w jakim najdziwniejszym miejscu widziałeś paczkomat, a ja za dzisiaj bardzo dziękuję. Standardowo zapraszam na moje inne filmy. Trzymaj się, cześć.